Siema, jestem Marek. Ja bym chciał powiedzieć tylko, że filmu niestety dzisiaj nie będzie, a to dlatego, że film zniknął. Straciliśmy niestety aparat, chcieliśmy nagrać film, już wam mówię, o co chodzi. Film miał polegać na tym, że odwiedzamy losową rodzinę i sprawdzamy, czy tradycja zostawiania wolnego miejsca przy stole nadal obowiązuje. No i tak jak zamierzaliśmy, tak zrobiliśmy. Wybraliśmy sobie zupełnie losowo dom, do którego zapukaliśmy, otworzyli nam drzwi, weszliśmy, no i wtedy zaczęło się dziać to wszystko, co się wydarzyło. Na samym początku zaczęli się do nas awanturować o to, że nagrywamy takie, a nie inne filmy. Wiadomo, poszły tam wyzwiska, ostre wymiany zdań. No i później doszło do rękoczynów, jak widać zresztą troszeczkę po mojej twarzy. Pewnie zostanie mi coś pod okiem i jakieś zadrapania, no ale mówi się trudno. Jeżeli chodzi o inne osoby, które tam z nami były, to nie wiem. W tym momencie jestem sam, jest godzina, już wam mówię, 10:32 dokładnie. Wracam powoli do domu. Tak jak już mówiłem, zaczęli się po prostu do nas awanturować o to, że nagrywamy takie inne filmy. Po prostu nie spodobało im się to. Pewnie oglądali coś tam, jakieś takie nasze grubsze filmy i zaczęli się po prostu o to awanturować. Była to trójka chłopaków, dwójka młodszych, jeden starszy, tak na oko 20 lat, ci młodsi, ten starszy 35, 40, tak z twarzy wyglądali. No i tak to właśnie wyglądało. Filmu niestety nie ma. Zabrali nam kamerę, bo stwierdzili, że jest coś warta. Pieniądze też wzięli. Było to tam 200 zł, dwie stówy, o ile dobrze pamiętam. Tam się podniecali tym, że zabrali pieniądze. Myśleli, że kamera jest więcej warta, a na szczęście wzięliśmy tańszą kamerę, która kosztuje 2000. No cóż, miał wyjść fajny film, ale filmu niestety nie będzie. Przykre jest to, że w Polsce jest taka piękna tradycja zostawiania wolnego miejsca przy stole na wszelki wypadek, jak ktoś przyjdzie, a kiedy ktoś przychodzi i chce po prostu zrobić coś śmiesznego, odwiedzić kogoś, porozmawiać, no, tak jak w naszym przypadku nagrać film. To miał być pozytywny film, a nie taki, że dojdzie do rękoczynów, to właśnie w taki sposób się zachowują. Byli trochę pijani, ale no przykre jest to, że nie potrafią się ogarnąć i nawet w święta, w Wigilię 24 grudnia dochodzi po prostu do takich rzeczy, zamiast po prostu powiedzieć, że sobie nie życzą, to To właśnie takie sytuacje się dzieją. No cóż, jutro już będzie normalnie film. Zaraz jak zbierzemy się wszyscy do kupy, to nagramy coś. A dzisiaj po prostu takie wyjaśnienie. Myślę, że historia dosyć ciekawa, trochę przykra, więc widzimy się jutro o 15:30 będzie film.